Nie wiem jak wy, ale ja ze świadomością, że za jakieś trzy tygodnie szkoły mam ochotę wyjechać i nie wracać. Siemka, także witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale, kolejnym filmiku z serii Back to School. Ej, nie założyłam zegarka. Kit. Trudno. Kto mnie zna, to wie, że zegarki to moje talizman, no ale już trudno. Prosiłam Was ostatnio na moim Instagramie, gdzie jeśli jeszcze mnie nie macie, to koniecznie mnie dodajcie. Prosiłam Was, żebyście pisali mi tematy, pytania i założenia dotyczące liceum. Od dłuższego czasu prosiliście mnie o filmik odnośnie liceum, pytaliście mnie o pewne rzeczy, więc stwierdziłam, że po prostu najlepiej zrobić cały filmik o tym. I jeśli zastanawia Was, dlaczego ten regał jest pusty i jest tutaj raptem parę książek, to dlatego, że jak wiecie lub nie, niedługo się przeprowadzam e, i zaczęłam już pakować książki do wywiezienia do nowego domu. Mam tutaj naprawdę mnóstwo tego i postaram się odpowiedzieć na jak największą liczbę. E, także myślę, że po prostu zaczniemy gdzieś tam od początku. Weźcie też pod uwagę, że to, co ja mówię, to mówię na podstawie moich doświadczeń z liceum. E, wiadomo, że są różne szkoły, są różni nauczyciele i niektóre sprawy mogą wyglądać w waszym liceum na przykład inaczej. Mówię tak, jak to wygląda u mnie i tak, jak ja wszystko odbieram u siebie w liceum. Pierwsze jest pytanie, dlaczego nie technikum albo zawodówka? Wybrałam liceum dlatego, że w technikum w Koninie nie było żadnego kierunku, który mnie interesuje, żadnego profilu. Najbliższe technikum, które miało taki profil dla mnie atrakcyjny, jest w Żychlinie i doszłam do wniosku, że no nie, po prostu nie chcę po prostu tracić tyle czasu rano na dojazdy i poszłam do liceum. Liceum to czas imprez. Pojawiło się bardzo dużo tego typu właśnie odpowiedzi, że liceum to czas imprez. I powiem wam, że to jest tak nie do końca prawda. Wiadomo, że są osiemnastki, ale osiemnastki to jest już impreza okolicznościowa, więc pod tym względem tak. Natomiast jeżeli chodzi o takie imprezy, że melanże co tydzień, nie wiem, ze znajomymi, picie i tak dalej, to słuchajcie, niekoniecznie. Wiadomo, zależy też od towarzystwa. W moim towarzystwie na przykład tak nie jest. Jest bardzo ciężko i nie ma się praktycznie innego życia poza nauką. Nie jest to tak do końca, bo zależy, jakie wy będziecie mieli nastawienie. Jest ciężko, to jest prawda, bo głównym problemem jest to, żeby na początku się przestawić na ten tryb liceum. U mnie w gimnazjum nie było niezapowiedzianych kartkówek, raz na jakiś czas były. E, nauczyciele nie pytali, chyba że jedynie na angielskim, na żadnym innym przedmiocie ja w gimnazjum nie byłam pytana. I jest ciężko w większości dlatego, że trzeba się właśnie przestawić, trzeba wyczuć nauczyciela, jest dużo właśnie niezapowiedzianych, jest pytanie. Natomiast jeżeli chodzi o to inne życie poza nauką, to zależy, jak wy do tego podejdziecie. Ja na przykład jestem osobą, która Niekoniecznie dba o ceny, niekoniecznie ma ochotę spędzać całego popołudnia na, czy, na siedzeniu w książkach. Ja wolę sobie na przykład obejrzeć odcinek serialu albo posłuchać muzyki, obejrzeć jakiś film, niż naprawdę zakuwać cały dzień. Wiadomo, to nie jest tak, że kompletnie w ogóle się nie uczę, ale w większości uczę się bardzo mało, albo na przerwach, bądź w autobusie. Więc jeżeli nie chcecie mieć samych piątek, nie zależy Wam aż tak na nauce, to słuchajcie, da się mieć swoje życie poza nauką. Ja jestem tego przykładem. Nauczyciele nie zwracają uwagi na makijaż lub pomalowane paznokcie. U mnie w szkole ani razu nie zdarzyło mi się, żeby ktoś mnie ochrzanił za makijaż lub za pomalowane paznokcie. Miałam nawet sytuację, że ja siedziałam w pierwszej ławce na matematyce przez parę miesięcy e, i miałam długie paznokcie i miałam pomalowane i pani ani razu nie zwróciła mi uwagi. Jeżeli chodzi o makijaż, to też czasami dziewczyny przychodzą w mocnych pomadkach, jakichś czerwonych, bordowych. No i nadal tak przychodzą, więc sądzę, że raczej nikt im nie zwrócił uwagi o to. Każdy na początku się stroi, natomiast później nie przejmuje się, co inni powiedzą. Pozdrawiam. Ja również pozdrawiam i słuchajcie, to zależy tak naprawdę od człowieka. Są osoby, które, nie wiem, przyjdą sobie na przykład w leginsach do szkoły, nie mając z tym żadnego problemu, w jakimś niedbałym koku. Jest to jak najbardziej okej. E, są osoby takie na przykład jak ja, gdzie no, zdarzyło mi się raptem parę dni na przykład, kiedy nie byłam w makijażu w szkole. Raczej zawsze lubię wyglądać dobrze, żeby czuć się dobrze sama ze sobą. Liceum w Polsce wygląda jak w High School Musical. No nie, niestety. Najładniejsza dziewczyna chodzi z najprzystojniejszym chłopakiem. Wydaje mi się, że to jest taki schemat trochę utarty przez filmy. Um, jest tak trochę. Pary, które są w liceum, e, bardzo do siebie pasują. Jak tak myślę o parach, które są w moim liceum, to trochę tak jest. W pierwszy dzień szkoły nauczyciele będą nas oprowadzać po szkole. Nie wiem, jak to wygląda w innych szkołach, natomiast u mnie na godzinie wychowawczej pani nas oprowadzała po szkole, mówiła nam, gdzie jest jaka sala i tak dalej, więc mogliśmy się rozeznać mniej więcej. Um, Mam nadzieję, że u Was będzie podobnie, bo najgorzej jest później szukać jakiejś klasy. Ale słuchajcie, ja nawet pod koniec teraz jeszcze roku szkolnego czasami się myliłam, gdzie jest która sala, także spoko. Od pierwszego dnia jest już słowo matura. Może niekoniecznie od pierwszego, ale trochę jednak tak, bo w sumie myślę, że przynajmniej raz dziennie będziecie słyszeć słowo matura. Jaki wybrać profil? Moim zdaniem kwestia jest taka, że jeżeli wiecie mniej więcej, co chcecie robić, to najlepiej wybrać, na jakie studia chcecie iść, to najlepiej wybrać profil z takimi rozszerzeniami, które rzeczywiście na dany kierunek Wam się przydadzą. Jeżeli nie wiecie, w jakim kierunku chcielibyście iść, to jest jak najbardziej okej. To wydaje mi się, że najlepiej wybrać po prostu profil, który ma przedmioty rozszerzone Które wy po prostu lubicie albo nie sprawiają wam aż takiego kłopotu, bądź są po prostu najmniejszym złem. I ja w ten sposób wybierałam swój profil. Wiedziałam, że chcę mieć angielski rozszerzony, wiedziałam, że chcę mieć polski, bo stwierdziłam, że jeżeli mam zdawać cokolwiek rozszerzonego na maturze, to będzie to tylko i wyłącznie angielski, ewentualnie polski. No i później pozostało mi tak naprawdę profile z albo biologią, albo historią i stwierdziłam, że historia będzie mniejszym złem, więc tak oto trafiłam na zwykłego humana z rozszerzeniami polski, historia, angielski, aczkolwiek nie jest to mój wymarzony profil. Czy młodzież jest bardziej poważna? Nie powiedziałabym. E, wiadomo, że te najstarsze klasy są już poważniejsze od tych pierwszych, ale jeśli chodzi o różnicę, kiedy wychodzicie z trzeciej... Jeśli chodzi o różnicę, kiedy wychodzicie ledwo co z gimnazjum i przyjdziecie do pierwszej klasy, tak naprawdę nie powiedziałabym, że ta trzecia gimnazjum a pierwsza liceum jakoś bardzo mentalnie się różnią. Wymagający wredni nauczyciele. Um, nauczyciele są różni i myślę, że na pewno w swoim życiu trafiliście nauczyciela, który jest wredny, e, który źle prowadzi lekcje, którego nie lubicie, ale na pewno też trafiliście na nauczyciela, który był naprawdę fajny, z którym mogliście sobie pogadać na luzie i po prostu aż chciało wam się chodzić na jego lekcje, więc tutaj nie ma reguły. Czy to jest podstawówka, czy to jest liceum, możecie trafić na naprawdę różnych nauczycieli, więc w liceum będziemy traktowani bardziej poważnie przez nauczycieli. To jest prawda. Będziecie traktowani już bardziej jako dorośli niż jako dzieci. Będzie się od was więcej wymagało i nastawienie będzie trochę inne, będzie bardziej jesteście w liceum, jesteście już dorośli, powinniście to tamto, więc będzie tak. Jakie zeszyty polecasz do rozszerzeń? Polecałabym wam wziąć zeszyty A cztery. Ludzie śmieją się z humana, uważają, że to słabszy, gorszy profil, sądzą, że ludzie, którzy są na tym kierunku, nic nie osiągną. I jest dużo właśnie, że wszyscy śmieją się z humana, albo że y, po humanie to tylko do McDonalda. Trochę jest tak, y, trochę rzeczywiście ludzie z tego humana się śmieją, ale to jest bardziej takie prześmiewcze niż szydercze. Nawet słuchajcie, ludzie z humana, nawet ludzie z mojego profilu się śmieją, że McDonald's tylko i wyłącznie, więc jest to bardziej już takie teraz prześmiewcze niż typowo, że się śmieją, bo beka, haha, human i w ogóle nic nie osiągną. Ciężko jest mieć pasek. Powiem wam, że troszkę jest to prawda, ym, dlatego że tak jak wam mówiłam wcześniej, trzeba wyczuć nauczycieli, trudno jest się przestawić z tego trybu gimnazjum do liceum, czy tam podstawówka do liceum. Także jest trochę trudniej mieć pasek. Jeżeli uczycie się na bieżąco, Uczycie się do każdego sprawdzianu i rzeczywiście poświęcacie czas na naukę, to nie będziecie mieć problemu. Zresztą ledwo co przyszliśmy do liceum i każdy nauczyciel nam powtarzał, że mamy się nie przejmować tym, że oceny nam spadną, to jest normalne, wy też się nie przejmujcie, to jest normalne. Nauczyciele nie obchodzą zeszyty, ani w jaki sposób je prowadzisz, masz to masz, nie to twój problem. Po części tak jest, po części nie jest, bo nie obchodzi nauczyciela, czy będziesz miał kolorowo w zeszycie, czy będziesz miał czarnym długopisem, czy zielonym, czy fioletowym. Bardziej zwracają uwagę na to, czy w ogóle robisz notatki z lekcji. Przez długie paznokcie nauczyciele nie pozwalają ćwiczyć na W F-ie. Słuchajcie, zdziwiłam się trochę, bo pierwszy raz w ogóle usłyszałam o czymś takim. Nie, kompletnie nie, ja się z tym nigdy w życiu nie spotkałam, żeby przez moje paznokcie ktoś mi zwrócił uwagę na nie, albo nie pozwolił mi ćwiczyć na W F-ie. Jedyne, do czego nasza pani od W F-u przywiązuje uwagę, to tego, żeby nie mieć żadnej biżuterii na sobie. Na paznokcie w ogóle nie zwraca uwagi. Pytacie też dużo o to, czy trudno kogoś poznać, jakichś nowych przyjaciół, czy trzeba się przedstawiać i tak dalej. Więc nie wiem, jak to jest u Was, natomiast u mnie w Koninie raczej taką normą jest to, że robi się spotkania klasowe jeszcze przed, jeszcze w wakacje, więc wtedy tak naprawdę większość swojej klasy już poznajecie e, i wiecie mniej więcej, czego możecie się spodziewać po swojej klasie. I pamiętajcie, że tak naprawdę cała wasza klasa zmienia otoczenie, każdy jest tym nowym e, i większość ludzi siebie nie zna. Także pamiętajcie, że nie jesteście w tym sami i osoba z waszej klasy będzie chciała tak samo poznać nowych ludzi jak wy. Także wszystko przychodzi naturalnie i naprawdę w tej kwestii nie ma się co stresować. Liczy się tylko to, czy zdasz. W większości tak jest. Na przykład dla mnie naprawdę liczy się to, żebym tylko zdała i żebym miała takie oceny, które mnie w miarę satysfakcjonują, ale nie mam też jakiegoś parcia. Jedyne, na czym mi naprawdę zależy, to na moich ocenach z angielskiego. Um, no ale ja kocham angielski, więc to jest naprawdę jeden, jedyny przedmiot, na którym tak w pełni mi zależy. Um, I tak to tylko, żebym zdała, <laughs> żebym przetrwała e, i nic innego dla mnie się naprawdę nie liczy, dla moich znajomych też to samo. Byle nie mieć zagrożeń, żeby zdać yy, i to tyle. Na każdym profilu znajdzie się osoba, której dobór rozszerzeń nie pasuje do końca. Tutaj powiem Wam na moim przykładzie, że ja jestem taką osobą i <laughs> myślę, że tutaj nie muszę się dowiadywać o więcej takich osób, yy, bo ja jestem taką osobą, nie pasuje mi do końca to, jakie mam rozszerzenia. Yy, dla mnie, dla mnie idealny profil to jest rozszerzenie angielskie, angielskie, angielskie. Ja mogłabym mieć dziesięć godzin angielskiego, tygodniowo mogłabym mieć dwanaście godzin angielskiego, kompletnie by mi to nie przeszkadzało. Historia to nie jest mój ukochany przedmiot. Polski różni się od tego, jaki był w gimnazjum. Tutaj miałam trochę zdziwko i teraz już nie jestem taką dużą fanką polskiego, jak byłam w gimnazjum. Więc Więc nie do końca jestem zadowolona z moich rozszerzeń, ale wiem, że jeżeli już mam coś zdawać rozszerzonego na maturze, to angielski i polski, więc no dlatego znajduję się na takim profilu, na jakim się znajduję. Każdy ma swój styl i nie boi się go pokazywać dokładnie. W liceum łatwiej znaleźć chłopaka. Idę do drugiej klasy liceum, nadal nie mam chłopaka, więc nie, to nie jest prawda. Tyle co poznajecie nowych ludzi, ale jeżeli będziecie, moim zdaniem, jeżeli będzie wam przeznaczone poznać chłopaka albo dziewczynę, to po prostu poznacie, nie jest to kwestia, czy to będzie w liceum, na plaży, w sklepie, w kinie. E, po prostu jeżeli wam jest to przeznaczone, to tak będzie. Jesteś na humanie, a okazuje się, że na matmie. Kwestia jest taka, że jeżeli chodzi o na przykład matfizy, nie obrażam nikogo z matfiza, ale wiem, jakie jest podejście nauczycieli. W większości zdarza się tak, że na przykład matfizy, że o, to jest matfiz, to rozszerzona matma, to oni Polaka wcale nie muszą tak dobrze umieć rozumieć. I jakby taka jest mentalność trochę. A jeżeli chodzi o humany, to mimo że my jesteśmy na przykład bardziej umysły humanistyczne niż ścisłe i niekoniecznie możemy rozumieć jakieś działania z matematyki, to i tak wymaga się od nas, że będziemy naprawdę tą matmę dobrze umieć. Pisaliście też bardzo dużo o tym, że pierwszaki po ósmych klasach teraz będą wyśmiewane, albo że w ogóle starsze roczniki gnębią, albo wyśmiewają młodsze. E, powiem wam, że ja miałam większy stres trochę dlatego, że ja nagrywam. Ja pamiętam, jak ja piekło przechodziłam w gimnazjum, jak poszłam do gimnazjum, co to się działo. E, I stresowałam się trochę pod tym względem, bo nie wiedziałam, jak ludzie będą reagować na to. Ale ani razu nikt nie zaśmiał mi się w twarz, nie wyzywał mnie, nie śmiał się ze mnie, przynajmniej przy mnie, z tego, że nagrywam. Wiadomo, ludzie na całym świecie kogoś oceniają. Wydaje mi się, że nawet jeżeli ktoś ma gorsze podejście do młodszych roczników, to po prostu tego nie okazuje. Czy to prawda, że wszyscy się lubią i nie ma takich dram jak w gimnazjum? Oj nie, jest to kompletnie nieprawda. E, dramy są w każdej szkole, w każdej szkole znajdzie się ktoś, kogo nie lubicie. Em, szczerze, <laughs> jak dla mnie w liceum jest trochę więcej dram niż było w gimnazjum, em, także no. Robią się grupki. Robią się, ale gdzie się, słuchajcie, nie robią. E, miałam wyjątkowe szczęście, że miałam w gimnazjum klasę, która była w większości bardzo zespolona, mieliśmy super relacje i w większości trzymaliśmy się wszyscy razem. Nie było takich chamskich grupek. Wiadomo, że macie część znajomych, z którymi więcej rozmawiacie niż z resztą. Um, ale w gimnazjum nie mieliśmy takich chamskich grupek, teraz w liceum jest trochę inaczej. I my mamy w szkole takie forum, e, gdzie dużo osób siedzi i na przykład większość mojej klasy spędza przerwy pod y, klasą, ja spędzam przerwy na forum, więc no są grupki, no słuchajcie, to jest coś naturalnego, mi się wydaje. W liceum są same ładne, chude, wysportowane dziewczyny, jak któraś taka nie jest, to ją odrzucają, domyślam się, bo urwało trochę pytanie. Nie, nie jest tak, osoby są naprawdę różnorodne i to nie jest tak, że bo ty jesteś taka, to w ogóle z tobą się nie przyjaźnimy. To jest jednak liceum, ludzie podchodzą już trochę poważniej. Najważniejsze to mieć z kimś flow i dobrze się z nim dogadywać i naprawdę reszta nie ma znaczenia. Jest to najlepszy czas w naszym życiu. Bardzo wiele razy słyszałam to, zanim poszłam do liceum, że to będzie najlepszy czas twojego życia. E, póki co moje życie nie zmieniło się jakoś <laughs> szczególnie od tego, jak wyglądało rok temu. Wręcz ten pierwszy rok był dla mnie tragiczny prywatnie. Nie mówię o szkole, tylko prywatnie była dla mnie tragedia. E, zobaczymy, jak będzie dalej, może osiemnastki umilą mi ten czas. Na razie dużo się nie zmieniło, szczerze powiedziawszy. Czy warto się bać? Zdecydowanie nie jest warto się bać, ale głównie nie warto się stresować i przejmować za bardzo. Oceny wam trochę spadną, to jest norma. I naprawdę nie przejmujcie się za bardzo ocenami, bo tylko wam się pogorszy wasz stan psychiczny. Nie warto, moim zdaniem naprawdę nie warto się stresować. To jest tylko szkoła, to jest tylko liceum. Nikt was za dziesięć lat nie spyta, z jaką oceną z biologii skończyłeś liceum. Także słuchajcie, naprawdę nie przejmujcie się za bardzo ocenami, to jest mój apel. To będzie naprawdę dla was zdrowsze. Jeżeli będziemy się uczyć systematycznie, to nie będzie tak ciężko. E, to jest prawda. Jeżeli będziecie uczyć się na przykład powtarzać sobie materiał przed każdą lekcją, to żadna niespodziewana kartkówka wam nie jest straszna. I słuchajcie, to jest koniec. Odpowiedziałam, mi się wydaje, że no, naprawdę dużo gadałam, chyba przez godzinę. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, że trochę się dowiedzieliście. Jeżeli macie jeszcze jakieś konkretne pytania do mnie, piszcie w komentarzach, to postaram się na nie odpowiedzieć. Pamiętajcie, że wszystkie opinie tutaj, wszystko co powiedziałam jest na podstawie moich doświad- doświadczeń. Jest na podstawie moich doświadczeń, na podstawie e, moich obserwacji z otoczenia mojego, na podstawie mojego podejścia. E, wiadomo, że w waszych szkołach może być inaczej, możecie zdawać się z innym typem ludzi, więc proszę pamiętajcie o tym, zanim napiszecie, że to jest nieprawda, u mnie w liceum wygląda to tak i tak, mówisz nieprawdę, tak nie jest. Mówię tak, jak jest u mnie, tak jak ja zaobserwowałam, także proszę pamiętajcie o tym. Wbijajcie na mojego Instagrama, żeby być ze mną na bieżąco. Pamiętajcie, że we wtorek będzie już kolejny filmik z serii Back to School. E, subskrybujcie kanał, wbijajcie na inne moje filmiki, e, włączajcie powiadomienia, żeby być ze mną na bieżąco, subskrybujcie i widzę się z wami w kolejnym filmiku. Pa, pa!